What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
HANDLUJTYM, czyli z życia handlarza samochodami używanymi. Za mną stoi, jak widać, Renault Megane z 2007 roku w wersji poliftowej, na którego przykładzie powiem Wam, dlaczego szczerze nienawidzę zimy. Mamy nasz pokazowy samochód, a właściwie może nie pokazowy, ale taki, na którego case'ie omawiany będzie przypadek strasznej zimowej pogody i jej wpływu właśnie na sprzedaż i na kupno samochodów, a konkretnie tą właśnie Renault Megane w wersji kombi z 2007 roku, poliftówka 1.9 dci, 131 bodajże koni na 6 biegach. I powiem Wam jeszcze na szybko, że to jest kolejny samochód kupiony od stałej klientki, od pani, od której już kilka samochodów od jej rodziny właściwie udało się kupić. I tak dla przykładu Toyota Avensis, która tutaj była pokazywana na kanale, kupiona była właściwie od syna tej pani. I niedługo właśnie po tej Toyocie zakupiona została ta Meganka, którą ta pani z kolei miała dość krótko, ponieważ ten samochód użytkowała jakieś 3 miesiące. Samochód był świeżo sprowadzony z Niemiec, kupiła go sobie, no ale trafiła się okazja na kupno bodajże Hyundai'a Santa Fe. Nie chcę tutaj kłamać, ale wydaje mi się, że to właśnie ten samochód miał zastąpić tą właśnie Megankę. Gdzieś tam też odkupiony miał być od znajomych. No i po prostu jako, że taki Hyundai jest na pewno bardziej użytkowym samochodem na polne drogi, no to zdecydowała się na sprzedaż tej właśnie Meganki i w ten sposób samochód trafił do mnie. To jak wiadomo nie jest nowe, bo to jest 2007 rok, także już swoje tutaj ma na plecach, ma bardziej w kołach. O kołach zaraz też Wam powiem, ale tutaj jedyny taki brzydki element, który nie był taki brzydki w momencie kupna właśnie przez panią, tą znajomą moją, tego samochodu, ale niestety tutaj brama jej uderzyła, a jak wiadomo, co też przyczynia się trochę do dysproporcji kolorów, ponieważ czasami te właśnie błotniki, zderzaki czy też maski w scenikach dwójkach, czy też w Megankach właśnie dwójkach trochę różnią się kolorystycznie, bo one są z tworzywa. Błotnik jest plastikowy, zderzak wiadomo również, maska jest też aluminium, także one troszeczkę inaczej się starzeją w porównaniu z resztą karoserii i to przy jasnych lakierach może tak nie widać, ale przy ciemnych czasami i srebrny. Srebrny też właśnie to lubi. Także szukałem błotnika w kolor, bo tutaj uderzyła brama, także mamy pęknięcie w tym miejscu i tutaj to się wszystko skumulowało. Nie wygląda to jakoś fajnie. Mógłbym kupić co prawda farbki i zrobić taką zaprawkę farby, lakieru właściwie. I to wyglądałoby lepiej. No ale to byłoby takie, wiecie, dla oka, ale niekoniecznie dla użytkowania. Także i tak trzeba o tym napisać, trzeba to jasno jakoś powiedzieć. Mi niestety nie udało się znaleźć nigdzie błotnika w takim kolorze, bo ten kolor samochodu, on jest naprawdę dużym atutem tego auta. To jest bodajże TED11 czy TED, nie wiem jak to się tam fachowo wymawia. No ale ten kolor najczęściej właśnie występuje w kabrioletach. Fakt, że tutaj u nas w okolicy jeździ też sedan właśnie poliftowy, czyli taki trochę ewenement, bo przeważnie Meganka dwójka no to albo kombi, albo hatchback, pięcio czy tam trzydrzwiowy, ale w sedanie ich nie było jakoś szczególnie dużo. Jeździ jeden też właśnie w takim kolorze, jeździ też jeden kombiak, ale jednak jeżeli chodzi o części, no to części właśnie w tym kolorze najczęściej są do kabrioletów, a kabriolety mają inne błotniki, jest tutaj inne przetłoczenie zupełnie. Tutaj leci sobie taka linia i też są dłuższe z tego, co mi się wydaje. Także niestety taki błotnik tutaj pasować nie będzie. A wymienione tutaj z rzeczy takich mechanicznych została właśnie kompletna półośka. Nówka sztuka, ona kosztowała bodajże tam chyba 420 zł, bo jak wiadomo nie kupuje się do takich samochodów, które już fakt są wiekowe, może i są fajne, ale są jednak wiekowe, jakichś OM-owych rzeczy. Także wleciał tutaj zamiennik, ale za to nówka sztuka. Przy okazji też wymienione zostały łączniki stabilizatora, bo jeden faktycznie stukał, także dwa zostały wymienione i okazało się też, że jedna rzecz, która tutaj trochę popsuła cały obraz tego samochodu, czyli na chwilę obecną świeci się błąd ABS i kontroli trakcji, który mam nadzieję uda się wykasować, a przy okazji właśnie demontażu tej półośki w kole, właściwie w piaście jest czujnik z taką blaszką, czujnik od ABS-u, który tak właściwie, ten czujnik właściwy, widzicie, tutaj moja wiedza mechaniczna i możliwość właśnie tłumaczenia takich mechanicznych zagadnień trochę siada. Do łożyska, w łożysku mamy taką blaszkę, łożysko jest w kole i do niej wpinany jest czujnik od ABS-u i to jest najwięcej na to mnie stać w tym momencie, jeżeli chodzi o wytłumaczenie tego zjawiska. Także to zostało wymienione, bo ta blaszka gdzieś tam sobie przegniła. Wymieniliśmy to we własnym zakresie, natomiast nadal ten błąd się tam gdzieś świeci. Nie wiem, może akumulator trzeba odpiąć, może trzeba to jakoś wykasować. Nie mam zielonego pojęcia, mam nadzieję, że uda to się zrobić, bo jest faktycznie wymienione. I też wymieniona była jedna guma tutaj na wahaczu, właśnie też w tym kole. Także wszystko praktycznie działo się tutaj. Także półośki nie wymieniałem ja, natomiast całą resztę już tak. No i tak właśnie samochód się prezentuje. Także wstydu nie ma. A i co jeszcze? Kupione tutaj zostały 4 koła całe, bo tutaj nie wiem, jak do tego doszło. Czy on tak już był sprowadzony, czy nie mam pojęcia, chociaż wątpię, żeby przegląd w ogóle przeszedł w takim stanie, bo z tyłu były dwie opony totalnie sparciałe. Wyglądały tak, jakby leżały sobie po prostu gdzieś tam na słońcu i później jakiś drifter je dorwał i upalił do stanu bieżnika takiego dość nikłego. Gdzieś tam jeszcze były na wysokości ogranicznika, natomiast były dość mocno sparciałe. A z przodu mieliśmy zestaw 1+1, czyli tam były dwie zupełnie inne opony.
Także no ciekawie. Tego też akurat nie zauważyłem, w sensie widziałem, że opony są bardzo słabe, ale nie zauważyłem, że dwie z przodu są różne. Także wleciały takie oto kompletne koła, udało się znaleźć. I to są opony zimowe, cztery takie same, 20 chyba pierwszy tydzień 2021 rok? Nie, 24 tydzień 2021. Także one może nie są jakieś super, hiper firmowe, bo jak wiadomo, no to wszystko musi być firmowe, ale za to są nowe i całkiem nieźle trzymają się śniegu, jak już udało mi się sprawdzić. A tak oprócz tego tu mamy jakieś małe przytarcie, którego no fakt przydałaby się właśnie ta zaprawka, bo mogłaby tutaj pomóc trochę wizualnie ocieplić właśnie wygląd tego samochodu. No ale w moim odczuciu to też nie jest jakoś konieczne, ponieważ on się broni całą resztą, czyli właśnie takim ogólnym wyglądem, braku korozji, braku właśnie rdzy. Pyszczek. Ja generalnie lubię francuskie samochody, także to jest taki trochę fetysz. Pyszczkowatość tego samochodu jest też całkiem spoko. Lampy zostały przepolerowane, fakt one już tak trochę parują od zewnątrz, bo jest jak jest. Cały lakier też został spolerowany. No i samochód miał generalnie wyglądać super turbo fajnie, bo właśnie taka wersja poliftowa, te 130 koni, 6 biegów, sprawna klimatyzacja, wyposażenie może bez szału, ale też całkiem niezłe. Ale ten właśnie zestaw, czyli aparat, no, który zabieram ze sobą za każdym razem, robiąc zdjęcia, nagrywając właśnie filmik taki sprzedażowy. No, zostało to wszystko uzupełnione quick detailerem, dwoma ręcznikami do osuszania, które w tej chwili są już turbo mokre i takimi jeszcze szmatkami, fibrami. Jak przyjechałem tu na miejsce, to samochód był już cały ubrudzony na dole od tego błota pośniegowego. Także od razu po przyjeździe fibry, ręczniki do osuszania przeleciałem tutaj, jakkolwiek to dziwnie nie brzmi, cały dół tego samochodu. Cała reszta również została osuszona, bo gdzieś tutaj w międzyczasie wiadomo, trochę gdzieś tam z drzew, trochę wody, żeby on fajnie wyglądał do zdjęć i też do takiego filmiku sprzedażowego, do którego link dodaję do każdego praktycznie swojego ogłoszenia, żeby kupujący, zwłaszcza teraz zimową porą, przyjechał po samochód i miał mniej więcej w głowie obraz tego auta, czyli jak ten samochód wygląda. Bo zobaczcie sobie teraz. Teraz to prawda on jest nadal mokry. Faktycznie mógłbym go teraz raz jeszcze osuszyć i podjąć taką próbę zrobienia zdjęć. No ale niestety ręczniki już nie dają rady, one już po prostu nie wchłaniają tego wszystkiego. Ja go 3 razy osuszałem, 3 razy atakowałem właśnie tym kudekiem, żeby wspomóc właśnie to osuszanie, bo mógłbym tylko tym ręcznikiem właśnie, ale ten Quick Detailer ma właśnie za zadanie też trochę pomóc nam osuszać to auto. Po prostu jedna wielka walka z tym wszystkim. Także nie dziwię się ludziom, że nie chcą zimą za bardzo kupować samochodów, nawet takich, bo tutaj nawet, żeby było ciekawiej, szyba jest z przodu oryginalna. Także też dość fajna sprawa.
No i nie dziwię się, że ludzie nie chcą kupować samochodów. No przyjeżdżanie po auto, które środek właśnie, o tak jak tutaj, czyli patrzymy sobie, otwieramy sobie drzwi, cztery szyby w prądzie, lusterka w prądzie, skórzana kierownica, patrzymy sobie na tapicerkę, o tapicerka w fajnym stanie, la la la, wszystko elegancko. Stan licznika wiadomo też widoczny. Widzimy, że radio jest takie aftermarketowe, zresztą co do tego radia, bo tutaj też są w schowku dokumenty, tu było zainstalowane jakieś dwudinowe, jeszcze prawdopodobnie na terenie, no ciężko mi powiedzieć jak to było, natomiast siedziała tutaj dwudinówka. I jak widzicie, ktoś wpadł na genialny pomysł, o czym ja totalnie zapomniałem, jeżeli chodzi o to auto. Totalnie zapomniałem kupić ramki, kupić oryginalnego radia, a miałem taki piękny zamysł, bo to może i ładnie wygląda, bo to Sony, MP3, tak, tutaj Explode i tak dalej, ale te wkręty to już wygląda ewidentnie turbo niefajnie, także to muszę jeszcze naprawić, powiedzmy, przed wystawieniem tego samochodu. Także on prawdopodobnie zostanie sprzedany, jeśli uda mi się kupić to z oryginalnym radiem, żeby też mogło sobie tutaj współdziałać z tym właśnie sterowaniem z kierownicy, a bardziej spod kierownicy. I będzie to na pewno wyglądać ładniej, estetyczniej i nie będzie tych paskudnych wkrętasów. No a tak cała reszta samochodu wygląda jak wygląda. To nawet kierownica nie jest jakoś mocno zużyta. On zresztą też nie ma jakiegoś takiego dużego przebiegu. O ile wierzyć oczywiście, bo tutaj niestety, jeśli chodzi o dokumentację, to już jest gorzej. 215 tysięcy. No. Nie ma kwita, nie ma potwierdzenia, ciężko mi powiedzieć. Ja go kupiłem na polskich tablicach, także ja nigdy za przebiegi nie biorę odpowiedzialności. No ale pewnie jest to gdzieś tam do sprawdzenia. Nie biorę odpowiedzialności w sensie za takie samochody, które już są u nas w kraju, tak? Jedna wielka męka z tym autem, żeby zrobić zdjęcia, a teraz jak widzicie, piękna, ładna pogoda. Ja tutaj siedzę od jakiejś półtorej godziny i gdybym przyjechał teraz, to nie byłoby absolutnie żadnego problemu ze zrobieniem fajnych zdjęć tego auta, z nagraniem filmiku, kiedy on byłby suchy, kiedy wszystko byłoby widoczne i kiedy kupujący mógłby przyjechać oglądać taki właśnie samochód, a nie zaśnieżonego bałwana, bo te samochody niestety tak właśnie w tej chwili wyglądają. Przyjeżdżamy oglądać auto i jeżeli ono jest jeżdżone, to wiadomo, nie pojedziemy sobie gdzieś tam na myjnię za bardzo, no bo wszystko przymarza, przymarzają uszczelki i tak dalej. Czyli jeździmy samochodem, który jest w stanie brudnym. No bo skoro to auto, przejeżdżając kilometr, już było brudne na dołach, już było całe tego błota pośniegowego i tak dalej, no to po kilku dniach jeżdżenia wyglądałoby o wiele, wiele gorzej. Czyli albo przyjeżdżamy oglądać taki właśnie samochód, albo jeżeli samochód, tak jak w moim przypadku, stałby sobie na placu, to byłby jedną wielką śnieżką. Mogę co prawda odpalać taki samochód codziennie, może być gdzieś tam przepalany, żeby to gdzieś tam odmarzło, natomiast to też się tak trochę mija z celem moim zdaniem i zawsze jeżeli chodzi o tą zimową porę, to mam duże problemy Z tym, co w ogóle zrobić z takim samochodem, jeżeli on nie stoi gdzieś tam w garażu, nie jest zamknięty na jakiejś hali i tak dalej. I też nie dziwię się kupującym, że właśnie przeważnie taki styczeń, luty, czyli te takie najbardziej miesiące, które śnieg jest tak najbardziej generowany z nieba, tak to można ująć, że one są takimi martwymi miesiącami właśnie w handlu samochodami, wtedy naprawdę za dużo się nie dzieje, ponieważ te samochody wiadomo są jakie są i ludzie nie chcą kupować tego przysłowiowego właśnie kota w worku. Ja staram się to w jakiś pewien sposób udogodnić te zakupy, tak, ludziom, czyli zrobić te zdjęcia, kiedy on jest czysty, suchy, nagrać takie dokładne filmiki, żeby ktoś mógł sobie obejrzeć, tam wiadomo, tam 7-8 minut oglądania, chodzenia dookoła takiego samochodu, nie tak teraz jak ja sobie plotę, pewnie 3 po 3, jak niektórzy napiszą w komentarzach, tylko pokazywania kawałek po kawałku, czyli tu sobie idziemy, błotnik, ciach, wyżej, niżej, gdzieś tam od spodu. No, można sobie gdzieś tak poklatkowo zatrzymywać i mieć jakiś pogląd na samochód i wydaje mi się, że to powinno stać się gdzieś standardem w ogłoszeniach, zwłaszcza że tak naprawdę każdy ma do dyspozycji smartfon, to też jest w tej chwili nagrywane smartfonem i może nagrać właśnie coś takiego, taki filmik sprzedażowy i dzięki temu pomóc kupującemu podjąć decyzję, zwłaszcza w tak ciężkim czasie jak teraz, czyli w czasie takim zimowym. No bo jak widzicie teraz ten samochód jest w miarę widoczny. Gdyby tutaj gdzieś pękała powiedzmy jakaś szpachlówka czy coś takiego, no to też byłoby to jakoś widoczne. Wiadomo, nie zastąpi to nigdy takich oględzin, naocznych oględzin na żywo, takich organoleptycznych, ale też zawsze pomaga to w pewnym stopniu podjąć decyzję, czy w ogóle warto jechać oglądać taki samochód. Ale się nagadałem w sumie tyle. Jadę, mam buty przemoczone, cały jestem przemarznięty, a teraz jak na złość jeszcze jest bardzo ładna pogoda, świeci słońce, a ręczniki są już tak mokre, że po prostu nie dałbym rady nawet zetrzeć tego roztopionego śniegu. No masakra po prostu. Po prostu masakra, albo inaczej, po prostu zima. Także dzięki wielkie za oglądanie, do następnego, hej!